Gesù Cristo, Polacco Italiano. E, moi drodzy, to szczególny moment. dwudziestego drugiego grudzień, e, tutaj na Florencji, koło Iłży, tu w naszej parafii, e, gdzie przepiękna pustelnia, taka sama jak w Libanie. Dzisiaj, kiedy spoglądamy na ten Liban, gdzie była msza święta, przed chwilą zakończyliśmy, no i właśnie dzisiaj, dosłownie dwa dni przed Bożym Narodzeniem, chcemy zapalić te, to światło piękne, tu wokół pustelni, wokół naszego budującego się sanktuarium. I teraz ono zapłonie. Idziemy prosto do kaplicy Najświętszego Sakramentu, tam gdzie relikwie i figura świętego Charbela w świątyni są zebrani ludzie i rozpoczniemy nabożeństwo, modlitwę wspólną dzisiaj, adorując Pana Jezusa, prosząc o potrzebne łaski, których nam tak bardzo potrzeba wszystkim, a zwłaszcza w to Boże Narodzenie dwa tysiące dwudziestego roku, przygotowując się, no już zaczynamy te święta, ale prosząc Jezu, błagamy Cię, abyś nam dał kolejną szansę, bo ja myślę, że ten czas i również, moi drodzy, ten cała epidemia, ona jest znakiem, ale też prosimy Boga, daj nam szansę, Panie Jezu, przychodzący, bo bez Ciebie nic nie uczynimy. Nic nam pomóc nie może bez Ciebie. Więc teraz za, zaraz zapali się dziesięć tysięcy lampek. W różnych miejscach są ukryte, a już nie mówię o tych, które od Wigilii zapalą się również i w naszej świątyni, i w celi ojca Charbela. Tak bardzo na chwałę Pana Jezusa, Matki Najświętszej. Niech ta jasność z tego miejsca emanuje tam, do nieba, że czekamy na Ciebie, Jezu. I po włosku. Cari fratelli e sorelle, allora mio grande saluto per tutti voi da Florencja, Polonia, Firenze polacca, così diciamo. Sono davanti la strada, e vicino davanti nostro santuario della Madonna Assunta di Buon Inizio, davanti eremo, e fra poco si accenderanno queste luci, diecimila, per onore di Maria, per Gesù, bambino di Gesù, per Maria che sta camminando sulla strada, anche sul buio, ma lei sta camminando a casa tua. Sentirai la campanile, sta vicino te. E preghiamo soprattutto che Gesù ci dona la pace, gioia, ma anche che questa pandemia se ne va.
Chiediamo di nuovo una chance, che abbiamo tanto, tanto bisogno, quella chance, cari fratelli e sorelle, tanto bisogno abbiamo, perché senza Gesù non possiamo fare nulla. Allora adesso quando io suono la campanile si accenderanno i luci. Moi drodzy, kiedy teraz zapali się, zadzwonię tym dzwoneczkiem, który mam w rękach, zapalą się światła. Ale jeszcze niech samochody przejadą. Światło. Ecco.
Zdrowaś Maryja, Boga Rodzico, błagamy Ciebie, święta Dziewico, niech łaska Twoja zawsze nam sprzyja, módl się za nami.
Troszkę auta też trzeba. Weźmiemy trochę auta z żółty Idziemy tam.
Zdrowaś Maryja, wśród czystych duchów, w obliczu Pana, Tyś Przenajświętsza, niepokalana, jak pośród kwiatów, wolna lilia, jak wśród gwiazd zorza. Zdrowaś Maryja, Ty coś karmiła świata zbawienie, Ty nam jak matka daj pożywienie. Niech brak żywności nas nie zabija, broń nas od głodu. Zdrowaś Maryja.